Dzień dobry, witamy w Jabłonowie. Któż z Was nie chciałby kupić porządnego, pewnego auta po spokojnej, starszej osobie? No i tu taki egzemplarz właśnie mamy. Nasz kolega Grzegorz. Pozdrawiamy Cię, Grzegorzu. Niedawno wymienił samochód swojej mamie. Mama w wieku emerytalnym potrzebowała wyższego auta, aby jej się wygodnie wsiadało, aby nie musiała gdzieś tam się wślizgiwać do niskiego samochodu. Grzegorz kupił mamie Citroena C5 Aircrossa z 2020 roku. W rozliczeniu zostawił nam tego pięknego Forda S-Maxa z roku 2013. Pełny 13 rok w Polsce. W rękach mamy Grzegorza od roku 2017. Samochód do 177 tysięcy kilometrów serwisowany tylko i wyłącznie w Fordzie. Dalej już w warsztatach niezależnych, ale jest. <clears throat> Jest bogata dokumentacja. Jest do tego samochodu prowadzony, no nie uwierzycie, cały zeszyt, co było robione, kiedy, dlaczego. To kolega po prostu parę razy gdzieś tam, mając ileś aut, zapomniał, dlatego sobie zaczął zapisywać. Zobaczcie. Nowe, wielosezonowe opony. Wychodzą z nich jeszcze kolce. Tu są jeszcze fabryczne znaki. Tutaj na tych oponach jest zrobione nie wiem ile, ale bardzo, bardzo mało kilometrów. Wymieniony rozrząd. Wszystko tu jest tak naprawdę wymienione na czas. W tej chwili nawet nie musicie wymieniać oleju. Tutaj bardzo duży bagażnik. To jest, moi drodzy, 854 litry. Jak złożymy fotele, będzie 2000. No takie bardzo fajne auto na wyjazdy rodzinne. Bardzo duże. Można nie schylając się, nie podnosząc, włożyć wózek dziecinny. Roletki w tylnych drzwiach. Każde dziecko ma swoje miejsce, każdy pasażer. Już tym autem też mogą dorośli jeździć. Wsiadamy do środka. W środku chłodzi nam klima, mnóstwo miejsca nad głową, jak to w S-Maxie. Boczne poduszki powietrzne. Tu sobie wyprostujemy kierownicę. Converse, 226 tysięcy kilometrów przejechane, wszystko udokumentowane jest również w Cepiku Polskim. Automatyczna skrzynia biegów typu Power Shift, zmienia biegi jak w nowym samochodzie, bez szarpnięć, bez żadnych niepokojących symptomów. Nawigacja, Bluetooth, Duże radio. Wszystko tak naprawdę, co jest każdemu kierowcy potrzebne w tym samochodzie jest. W tym samochodzie jest zawsze modny czarny kolor. No, auto bardzo fajne, bardzo fajne, niezniszczone. Zaraz wam pokażę. O, fotel kierowcy. Zobaczcie sobie, tutaj nic nie wskazuje na to, żeby auto było zużyte ponadnormatywnie. A wręcz przeciwnie, jak na swoje lata. Bo przecież 2013 rok już jakby nie było, był chwilę temu. Jak na swoje lata ten samochód jest bardzo, bardzo ładnie utrzymany. Jest bardzo ładnie utrzymany, widać, że był dbany, szanowany. Także tutaj jeszcze ktoś tym autem się pocieszy długo. Polskie menu, już nie musicie tego wgrywać. Prawda, schowki, wszystko. No jak to w S-Maxie, dopiero co nagrywałem o... Mamy jeszcze drugiego S-Maxa Titanium S. Tamten jest siedmioosobowy. Znaczy ten paradoksalnie też jest siedmioosobowy. Ma w dokumencie wpisane 7 osób, natomiast ma foteli 5. Nie wiem, czy ktoś kiedyś wyjął fotele, czy może one wszystkie są homologowane na 7 miejsc, a jedne wyjeżdżają z 7 fotelami, drugie z 5. Jeśli wiecie, to napiszcie w komentarzu, bardzo chętnie poszerzę swoją wiedzę, moi drodzy. No piękne auto. Piękne auto, ładna felga, wielosezonowe opony, niezniszczony samochód. Tu macie jego numer rejestracyjny, możecie zobaczyć. Także tutaj nie ma żadnych tajemnic. A tu macie VIN. Sprawdźcie sobie, zweryfikujcie. Zanim przyjedziecie, bądźcie pewni, że dokonujecie dobrego wyboru. Auto do kupienia w Jabłonowie, w Alei Krakowskiej 63. Zapraszam, polecam.